Jestem zawodnikiem, który ma przyjmować, bronić. Generalnie jestem odpowiedzialny za drugą linię, za całe ustawienie obrony, przyjęcia. To jest moja robota, to jest mój chleb. No ja uważam, że no jest to pozycja ciężka, no bo tak jak na każdej niepozycji praktycznie, nie wiem, nie, przyjmujący nie przyjmie, może krzyknąć, dawaj do mnie i zaatakować, skończyć, nikt nie będzie miał mu za złe. A no moją, moją robotą jest, że tak powiem, no, tylko, tylko ta gra defensywna, jak coś się w niej nie powiedzie, no to już nie, nie mam jakby możliwości, żeby się poprawić. Ale no cóż, to jest mój chleb. E, troszeczkę ze względu może na wzrost, inaczej innej się nie dało, ale jestem zadowolony. Chcę jak najwięcej tej piłki poczuć i podbijać przed meczem, żeby, żeby no, robić, robić to, co robię na boisku dobrze. Ale no, nie ukrywam, że na treningu, jeżeli jest okazja, no to, no to <laughs> lubię sobie czasami poatakować. Zawsze tak miałem, zawsze mnie do tego ataku ciągnęło. No ale cóż, no, przed, przed meczem wolę jednak skupić się na tym, na, na, no, no, na, grze, na grze defensywnej, tak? Czyli wolę sobie jeszcze parę tych piłek przyjąć, e, z Wojtkiem Janasem z boku podbijać, żeby jeszcze poczuć więcej piłki. Wzrost no, jako tako może głównej roli nie odgrywa, ale jednak wiadomo, że zawodnicy dwumetrowi no, przeważnie są gorzej motorycznie może przygotowani do, do bronienia piłek, są po prostu więksi, no i sprawia im to większą, większy problem, żeby znaleźć się szybko, nisko parkietu. No myślę, że głównie to jest stabilność, szybkość. No, ja myślę, że dobry libero nie powinien być jednak za wysoki, bo, bo jest, widać to zresztą, że ci wyżsi zawodnicy mają bardzo często problem z, z, z bronieniem czy z przyjmowaniem piłek. No cóż, ale to myślę, że warunki fizyczne nie są jednak najważniejsze na tej pozycji. No. No, w sumie częściej niż ja siadają środkowi, bo oni siedzą przez trzy ustawienia, ja tylko schodzę praktycznie na dwa ustawienia, kiedy środkowy zagrywa. Tak, czasami to pomaga rzeczywiście, no, żeby, żeby nabrać sił, żeby ochłonąć, żeby się z, no, na, na chwilkę przynajmniej z tego, z tego boiska zejść. Rzeczywiście przyjmujący, atakujący, rozgrywający takiej, takiej możliwości nie mają, no, chyba że, że trener stwierdzi, że trzeba jednak ich posadzić do kwadratu. No to czas, czasami rzeczywiście to pomaga, żeby na chwilkę sobie zejść, złapać głęboki oddech, wrócić na boisko i walczyć dalej.
Jasne, że o dziewczynie siedząc na trybunie. <laughs> Nie no, oczywiście rozmawiamy, rozmawiamy o tym, o czym mówiłem, czym się zajmuję, tak, czyli przyjmowaniem i obroną. Te rzeczy, ja też jestem odpowiedzialny za ustawianie tych rzeczy, dlatego cały czas konsultuję z trenerem. E, Mamy odprawy taktyczne, wiemy jak, wiemy jak zawodnicy z, z przeciwnej drużyny zagrywają, tak, także bardzo często e, wiemy, że zagrywka na przykład jest do strefy jeden sześć, także wtedy przesuwamy się troszeczkę, żeby pokryć bardziej te strefy. Czasami zagrywka jest, bardzo często przyjmujemy zagrywkę flot, staramy się przyjmować w dwóch, także to wtedy też musimy oczywiście to przed akcją wiedzieć, żeby nie było, żeby nie było żadnego bajzlu na boisku, tak? No, czasami oczywiście tak jest, ale, ale my staramy się robić wszystko, żeby, żeby nie było, także no, te nasze rozmowy głównie, głównie dotyczą tego. Z obroną bardzo często jest tak, że no, albo się dobrze stanie i, i te piłki się dobrze odbijają, albo nie. No, jest taki dzień, miałem na przykład w Rzeszowie dzień taki, że wydawało mi się, że stoję dobrze, piłki podbić jakoś za dobrze nie mogłem. No i wtedy mogę powiedzieć, że mi się lepiej przyjmowało, bo lepiej mi to wychodziło, tak? Ale no generalnie, generalnie to nie ma, nie ma to jakiejś, nie mam różnicy, czy że jestem dużo bardziej, dużo bardziej mi odpowiada przyjmowanie, a bronienie nie, czy też na odwrót.